Witajcie moi drodzy, z tej strony Pan Anonim i witam się z wami w kolejnym filmie i dziś wyjątkowo nie o zapachach, wyjątkowo nie o perfumach, ponieważ temat dzisiejszego filmu wybraliście wy sami, ponieważ ostatnio na moim Instagramie dwa razy pod rząd pojawiło się małe Q and A, gdzie mogliście zadawać pytania i ktoś z was zapytał się o tematykę pielęgnacji. Nie wiem, dlaczego akurat wybraliście mnie jako, można powiedzieć w cudzysłowie oczywiście, eksperta w tej dziedzinie, bo ja nigdy ekspertem w tej dziedzinie nie byłem i nie będę. Natomiast y, dałem to pytanie później do ankiety i większość z Was zadecydowała o tym, że taki film o pielęgnacji byście chcieli. Zresztą notabene jeszcze pytaliście się dodatkowo, kiedy ten film się pojawi. Tak więc już dzisiaj, dzisiaj będzie ten materiał o pielęgnacji, tak więc ja już nie przedłużam i przejdę do sedna dzisiejszego materiału. Jeszcze słowem wstępu, zanim przejdziemy do sedna dzisiejszego materiału, takiego już sensu stricte dotyczącego pielęgnacji, czyli co i jak, powiem Wam na wstępie, że ja nie jestem żadnym dermatologiem, kosmetologiem, lekarzem medycyny estetycznej, ani nic z tych rzeczy i wbrew pozorom jestem ostatnią osobą, która przygotowałaby z własnej woli, gdybyście mnie o to nie poprosili, film na temat pielęgnacji, ponieważ, moi drodzy, Liczcie, se, liczcie się z tym, że za drugą stroną kamery też stoją ludzie i niestety większość tych beauty blogerek, beauty blogerów nie ma wykształcenia w kierunku kosmetologicznym, czy tam właśnie w kierunku dermatologicznym, tak więc po prostu mówią oni Wam często rzeczy, które z prawdą nie mają nic wspólnego. I już niejednokrotnie sam sparzyłem się na pielęgnacji polecanej przez jakieś blogerki, przez jakichś blogerów, która tak naprawdę była e, nic nie warta, jeszcze bardziej mi zaszkodziła niż, niż pomogła. Bierzcie też poprawkę, że to, co dzieje się tutaj na YouTubie czy na różnych blogach, jest też marketingiem i za wiele produktów, które Wam ludzie polecają, mają oni po prostu płacone. Tak więc warto dzielić słowa, które w takich filmach padają przez trzynaście. Dlatego, moi drodzy, mój film nie będzie sensu stricte polecaniem konkretnych produktów, tylko opiszę Wam rutynę pielęgnacyjną, jak to w moim przypadku wygląda i po prostu jakich kosmetyków, w cudzysłowie, chodzi mi o całokształt, czyli że na przykład krem nawilżający, krem przeciwzmarszczkowy używam bez skupiania się na konkretnym produkcie. E, moi drodzy, ja się tych filmów kiedyś naoglądałem masę, testowałem masę różnych pielęgnacji, tak naprawdę dopiero wizyta u dobrego dermatologa i dobrego kosmetologa daje efekty. Natomiast słuchanie o tym, że ktoś robi jakieś okluzje, jakieś masaże twarzy, tego typu rzeczy, to jest, moi drodzy, pic na wodę. Nie będę Was oszukiwać, to jest marketing, marketing, który ma przyciągnąć Waszą uwagę i to, czy ta osoba Wam pomoże, czy nie pomoże, dla niej to jest jedno. Jeżeli Wy ten film zobaczycie, ona za to będzie miała płacone tak czy siak, bo płacimy tutaj od oglądalności, tak więc warto mieć to na uwadze, a już bo, pożal się Boże, nie polecam żadnych męskich influencerów, którzy skupiają się na prostej męskiej pielęgnacji, gdzie Dla nich podstawowym elementem codziennej rutyny jest plaster na nos, który ma zniwelować wągry. Jak doskonale wiemy i chyba każdy, kto raz ten plaster używał, wie, że to jest pic na wodę, fotomontaż i to w ogóle nie działa. Dlatego mój filmik będzie inny i ja po prostu przedstawię Wam moją rutynę pielęgnacyjną. To, czego używam, to jak używam e, po prostu, a nie skupię się na konkretnych produktach i konkretnych kosmetykach, ponieważ tutaj musicie to wybrać sami. Też moja mała rada, moja mała apelacja, jeżeli, uwaga, idziecie do Sephory, idziecie do Douglasa, nie skupiajcie się w stu procentach na pani, która tam pracuje, bo ona też nie wie wszystkiego, a bardzo często też zdarza się taka sytuacja, że zostanie Wam polecony produkt, który akurat jest nowością w Sephorze i trzeba go sprzedać. Tam również chodzi o sprzedaż, tam również chodzi o osiągnięcie celów sprzedażowych i uwierzcie mi, nieraz premie pracowników takich sklepów potrafią przewyższyć ich pensje. Tak więc warto mieć na uwadze to, że tam też takie cuda się dzieją. Może za wyjątkiem pani Kasi. Pani Kasi, która pracuje w Sephorze w Agorze Bytom i kiedyś byłem tam stałym bywalcem, no i pani Kasia akurat zawsze umiejętnie dobierała mi kosmetyki do akurat potrzeb mojej skóry. Tak więc nawet raz przeprowadziła mi w Sephorze całą rutynę pielęgnacyjną, od umycia twarzy do jej po prostu posmarowania różnymi specyfikami. Tak więc jeżeli jesteście gdzieś ze Śląska, z okolic, gdzie macie blisko do Agory Bytom, to bardzo polecam Wam panią Kasię, ponieważ ona naprawdę zna się na rzeczy. Tak naprawdę jest to jedyna konsultantka, która rzeczywiście mi tak pomogła w kwestii kosmetyków. Natomiast wracając do tematu, tak jak mówię, dzisiejszy film będzie inny. Ja po prostu przedstawię Wam, jak używam poszczególnych kosmetyków i co jest dla mnie ważne, dlaczego to jest dla mnie ważne. Też podkreślę to, że w związku z tym, że z moim dermatologiem jesteśmy w trakcie pewnej kuracji, to też niektórych rzeczy, które Wam powiem, obecnie nie używam właśnie ze względu e, przez tę kurację, natomiast reszty jak najbardziej używam, dalej stosuję się do tego, co się zawsze stosuje. No i tak naprawdę sami byliście ciekawi, jak ta moja pielęgnacja wygląda, tak więc ja już nie przedłużam i może już przejdę do konkretów, czyli do tego, co i jak. Drodzy, tutaj jeszcze małe uprzedzenie, pic na wodę, jeżeli chodzi o kosmetyki podzielone na kosmetyki dla kobiet i dla mężczyzn. Ja się z tym w ogóle nie zgadzam. Tak naprawdę krem nawilżający to jest krem nawilżający i czy on ma dopiskę men, czy on nie ma żadnej dopiski, to naprawdę nie stanowi absolutnie żadnej różnicy. Tak naprawdę również jest to czysty marketing i często kremy dla mężczyzn są po prostu obarczone inną nazwą. I ja kremów dla mężczyzn kiedyś używałem tylko i wyłącznie i niestety one na mnie w żaden sposób dobrze nie oddziaływały, były dla mnie za słabe, że tak powiem, i po prostu zacząłem używać zwykłych, normalnych kremów. A więc przechodząc do mojej rutyny pielęgnacyjnej, moi drodzy, od podstaw, mówiłem Wam, przede wszystkim dobry dermatolog i dobry kosmetolog to jest podstawa. Jeżeli słuchacie mojej e, mojego wywodu na temat pielęgnacji dzisiaj i nie zastosujecie do tych rad. Najlepiej, moi drodzy, jeżeli Was na to stać, jeżeli możecie sobie na to pozwolić, znajdujecie bardzo dobrego dermatologa i bardzo dobrego kosmetologa i u tych dwóch osób konsultujecie się w sprawie swojej pielęgnacji. Ja tak robię i odkąd zacząłem tak robić, a nie samemu próbować, moja cera o wiele, wiele lepiej wygląda. Tak więc to warto mieć na uwadze, to jest kluczowy moment. I tu też nie wspominam o zabiegach medycyny estetycznej, a takowym też się poddawałem i ta pielęgnacja, która jest, może sama nie dać Wam takiego efektu, jak połączona z zabiegami. Dlatego to również mieć warto na uwadze. Natomiast przechodząc do pielęgnacji, ona jest prosta, ona jest oczywista i oczywiście zawsze robię to kilka razy dziennie, po prostu oczyszczam twarz. Zazwyczaj wygląda to tak, że jeżeli tutaj akurat odwołam się do moich treningów, jeżeli jest to dzień beztreningowy, czyli dzień idę na siłownię, myję twarz rano i wieczorem, natomiast jeżeli pomiędzy tym jeszcze jest gdzieś trening, to myję ją przed i po treningiem, tak by żadne zarazki, żadne bakterie się do niej nie dostały. Dodatkowo nie używam tutaj ręczników papierowych, jak wiele influencerek poleca, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale ręczniki papierowe robione są z przemiału makulaturowego i często mogą w nich występować bakterie E. coli, które negatywnie wpływają na Waszą twarz. Dlatego ja tutaj mam takie swoje małe, jednorazowe ręczniczki, które piorę w sześćdziesięciu stopniach i po prostu nimi po umyciu tą twarz wycieram. Do tej pory sprawdza mi się to najlepiej. Jeden ręczniczek na jedno umycie. Natomiast jeżeli chodzi, czym zmywam twarz, bo pewnie to będzie Was interesować, tak jak podkreślam, ja niczego nie polecam, to jest akurat wybór mojego dermatologa i ja tutaj mam taki oto, moi drodzy, mus z Biodermy, który jest po prostu lekki. Ja też mam bardzo wrażliwą cerę, więc muszę mieć coś, co zmywa tę twarz bardzo delikatnie i ją myję. Tak naprawdę po tym nie mam żadnych podrażnień ani zaczerwienień, tak więc ja używam akurat czegoś takiego. Natomiast moja rada do Was jest taka, żebyście zobaczyli na składzie, czy nie ma alkoholu. Kiedyś e, używałem czegoś podobnego, też żelu do mycia twarzy, w którym był alkohol, no i niestety on się mi w ogóle nie sprawdzał, ponieważ jeszcze bardziej podrażniał i wysuszał moją twarz, dlatego tutaj złota zasada, jeżeli czymś myjecie twarz, no to warto pamiętać, żeby w tym nie było alkoholu i myjemy tę twarz dwa razy dziennie. Moi drodzy, jeżeli mówimy o pielęgnacji, to tutaj po o jej umyciu tej twarzy, jeżeli czuję taką potrzebę, często używam różnorakich hydrolatów. Ja tutaj mam akurat hydrolat różany, czyli spryskuję twarz takim oto różanym specyfikiem. Warto tutaj pamiętać o to, tutaj marka jest niezależna, to jest zwykły wyciąg z róży, można tak powiedzieć, hydrolat różany. Patrzcie tylko na skład, żeby była to sto procent, sto procent hydrolatu z róży. Jeżeli takowy to skład ma, no to po prostu jeżeli czujecie taką potrzebę, jak widzicie, tego dużo nie używam, spryskujecie twarz i nie musicie tego robić codziennie. Po prostu jeżeli macie taką potrzebę, twarz wasza jest za sucha, spryskujecie sobie takim hydrolatem różanym twarz i to bardzo, ale to bardzo dobrze nawilża. Tak więc jeżeli mówimy o pielęgnacji, mówimy o takim myć, Może po myciu, co robić dalej, no to ja z reguły spryskuję właśnie, jeżeli moja skóra tego potrzebuje, spryskuję twarz takim hydrolatem. Skupimy się na specyfikach, które nakładam na co dzień, a potem przejdę do pielęgnacji na wieczór. W związku z tym, że mówiłem Wam, że stosuję z moim dermatologiem obecnie pewną kurację, to też moja ilość kosmetyków jest ograniczona i są to też często kosmetyki na receptę. Natomiast jeżeli chodzi o nawilżenie skóry, bo na tym zazwyczaj skupiam się rano, i warto pamiętać o tym, żeby tą skórę nawilżać, ponieważ to się nam odwdzięczy w przyszłości. Też nawilżona skóra zawsze wygląda zdrowiej, promienniej, lepiej, tak więc warto, moi drodzy, o tym pamiętać, aczkolwiek ja, ja przez moją kurację mam obecnie bardzo przesuszoną skórę, tak więc tutaj może nie jestem teraz adekwatną osobą do tego, natomiast zawsze o tym nawilżeniu pamiętałem. Jeżeli chodzi o mnie, z reguły wybieram kosmetyki, które albo poleci mój dermatolog, albo sam przetestowałem, sam je wyszukałem w internecie, sam sprawdziłem ich skład i wiem, że one działają. Nie mam tutaj zaufania do tanich kremów, wybaczcie mi, że to powiedziałem i możecie mnie zlinczować, że e, tanie kosmetyki też są dobre, natomiast ilekroć używałem kremów z Rossmanna, takich marek jak, nie wiem, Ziaja, Eveline czy coś w tym stylu, to te kremy nie robiły na mojej twarzy absolutnie nic, a często też jeszcze bardziej mi szkodziły. Tak więc z reguły staram się wybrać bardziej sprawdzone, droższe kosmetyki, ale takie, do których mam zaufanie. I tutaj ja z reguły używam teraz jednej rzeczy, w związku z tym, że ja mam delikatną, bardzo wrażliwą cerę, to mam tutaj taki krem z Apisu, moi drodzy. To jest po prostu taki krem w stężeniu bardziej, to jest bardziej serum, no to jest serum, nie będę Was oszukiwać. I po prostu to serum ma w sobie witaminę C, ma w sobie jakieś tam cudawianki, ceramidy, proteiny jedwabiu i tego typu rzeczy, natomiast ja to stosuję sensu stricte, żeby tę skórę nawilżyć i trochę w tej jakby, można powiedzieć, kuracji odciążyć, żeby ona nie wyglądała na zbytnio zmęczoną, tak więc używam tego kremu. Zresztą jeżeli chodzi o Apis, no to to jest marka, którą mogę Wam polecić, bo mój kosmetolog, jeżeli cokolwiek robi mi przy twarzy, to zawsze kończy e, całą tą robotę pielęgnacją właśnie z Apisu, tak więc Apis ma naprawdę dobre kosmetyki, więc to mogę Wam polecić, one też stosunkowo nie są drogie, ja za ten krem zapłaciłem około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych, jest to pojemność stu mililitrów. I jeżeli chodzi o coś innego, teraz już tego produktu nie używam, e, ponieważ jak wiecie, mówimy o kuracji, natomiast e, uwielbiam ten krem z Clinique'a, też nie polecam, informuję, to jest Moisture Surge Intense, e, to jest ten, ta mocniejsza wersja, świetnie nawilża, bardzo daje takiej skórze takiego kopa, można powiedzieć, ona naprawdę dobrze wygląda, tak więc lubię kosmetyki, które są lekkie, jeżeli mówimy o produktach na dzień, dlatego też ten kosmetyk był w stężeniu takiego bardziej żelokremu, można powiedzieć.
Natomiast serum jest też stosunkowo bardzo lekkie, po prostu no, już po chwili wchłania się na twarzy. Nie lubię za dnia, jeżeli coś mi na tej twarzy siedzi, jest takie tłustawe, jeżeli mówimy o kremach, dlatego jeżeli mam coś wybrać, to wybieram właśnie kosmetyki, czy to w stężeniu serum, esencji, czy na przykład właśnie takiego kremożelu, które dla mnie sprawdzają się w stu procentach. I oczywiście jeżeli mówimy o pielęgnacji na dzień, no to tutaj nie byłbym sobą, gdybym nie użył kremu pod oczy, a na punkcie skóry pod oczami ja mam obsesję, moi drodzy. Skóra pod oczami, tam najwcześniej się starzeje skóra, dlatego na punkcie kremów pod oczy, wszelkiego rodzaju masek pod oczy, płatków pod oczy, ja mam obsesję i dla mnie to jest podstawą podstaw pielęgnacji, tak więc pamiętajcie o tym, że krem pod oczy. O kremach pod oczy powiem Wam więcej przy pielęgnacji na noc, bo używam tych samych specyfików co przy pielęgnacji na dzień. Natomiast tutaj moja mała rada, Rada, właściwie konieczność, chrońmy się przed fotostarzeniem skóry, czyli używajmy wszelkich kremów z filtrem. Tutaj nie mam żadnego faworyta, ani czegoś, co mogę Wam polecić. Ja używam dosyć specyficznego kremu, który nie ma filtru pięćdziesiąt A czterdzieści dwa, tak więc jest to taka dość niespotykana jak na rynek em, e, wartość, jeżeli mówimy o S P F. Natomiast warto pamiętać o kremie z filtrem, najlepiej pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, krem, który po prostu odchroni Was przed słońcem. No i kremu z filtrem używamy cały rok. I tak naprawdę kiedyś się z tego śmiałem, jak tak można, przecież będę cały czas blady, nie opalę się, ale po czasie okazało się, że rzeczywiście ta skóra lepiej jest, lepiej się zachowuje, jest o wiele zdrowsza, jeżeli ją chronimy przez, przed słońcem, aniżeli wystawiamy ją na promieniowanie słoneczne. Tak więc tutaj, jeżeli mówimy o pielęgnacji na dzień, no to oczywiście pamiętajcie również o kremie z filtrem, bo on w stu procentach się sprawdza i jeszcze kiedyś mi za tę radę podziękuję. Jeżeli mówimy o pielęgnacji, przechodzimy oczywiście do pielęgnacji wieczornej, czyli taką na noc, która nieco się różni, jeżeli chodzi o sam jej proces i same kosmetyki, bo na noc używamy cięższych produktów. Jednak zanim Wam powiem, co takiego używałem i używam, teraz wiadomo, używam tych samych co na dzień ze względu na moją kurację, którą przeprowadzam z moim dermatologiem. Natomiast jeżeli mówimy o takich kremach na noc, przede wszystkim przeciwstarzeniowych, a wiem, moi drodzy, że większość z Was to mężczyźni w wieku od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu lat. Sprawdziłem sobie te statystyki, tak więc doskonale wiem, kto, jak i gdzie i ile ma lat, więc się tam pilnujcie. Natomiast wiem, że jesteście w takim, a nie innym wieku i warto tutaj wprowadzać już pielęgnację przeciwstarzeniową. I moi drodzy, tak naprawdę trzy składniki. Trzy składniki, o których kiedyś powiedział mi mój kosmetolog. Koenzym Q dziesięć, peptydy oraz kwas hialuronowy. To są trzy składniki, wokół których powinniśmy oscylować, jeżeli chcemy e, nieco spowolnić ten proces starzenia się swojej skóry, tudzież jeżeli ona już jest trochę taka zmęczona przez życie, nieco ją odmłodzić. Natomiast, moi drodzy, tutaj mała rada. Nie oczekujcie od kremów nawet tych za te kilkaset złotych do tam określonej grupy cenowej, do pięciuset złotych, że te kremy będą działać cuda, bo tak nie jest. Kremy przeciwstarzeniowe mają spowolnić proces starzenia, zadziałać przeciwzmarszczkowo, a nie Was odmłodzić. Tak więc tutaj już mówimy o medycynie estetycznej. Oczywiście są na rynku produkty, są na rynkach kremy, które przez tę barierę skóry potrafią przejść i działać od wewnątrz, natomiast to już są horrendalne koszta, to są drogie kremy i wiele z tych kosmetyków jest naprawdę trudno dostępnych, tak więc warto o tym pamiętać. Natomiast jeżeli mówimy o pielęgnacji przeciwstarzeniowej, co podkreślam, to tutaj pamiętajcie, koenzym Q dziesięć, peptydy oraz kwas hialuronowy, to jest podstawa. I tak naprawdę ja mam, ja zazwyczaj używam po prostu serum i kremu, e, idąc spać i to jakby był koniec tej pielęgnacji, czyli po myciu nakładałem najpierw serum, potem nakładałem krem. Często też robiłem tak, że używałem hydrolatu. Na hydrolat kradłem, kładłem serum, a na serum kładłem krem. Wtedy to Wam się wszystko fajnie zamyka w postaci takiej mini okluzji. Ja wiem, że dla wielu z Was pojęcie okluzji może być dziwne, ale nie skupiajmy się na nim, bo ono nie jest tutaj istotne. Po prostu chodzi o te zachowanie kolejności. I tutaj tak naprawdę macie do wyboru, co chcecie. Jeżeli mówimy o serum, to ja tutaj używałem zazwyczaj Advanced Night Repair od Este Lauder. Bardzo lubię tę markę, bardzo lubię to serum. Było to serum, po którym widziałem efekty, tudzież po prostu serum z kwasem hialuronowym, które nie dość, że ma działanie przeciwzmarszczkowe, to dodatkowo jeszcze nawilża skórę, tak więc to jest również ogromnym plusem. Jeżeli chodzi o krem, to tutaj również seria Advanced Night Repair z Este Lauder świetnie się sprawdziła w moim przypadku. To są kremy, po których rzeczywiście widać różnicę. Capture od Diora, również świetnie nawilżający krem, po którym też widać różnicę, jeżeli mówimy o twarzy. On nie działa sensu stricte przeciwstarzeniowo, ale rzeczywiście działa, więc tutaj warto się na tym skupić. Serum z Lancôme Genifique, również świetny produkt. Te produkty podaję Wam dlatego, żebyście od nich odchodząc wybierali coś innego, tak jak mówimy. Nie polecam, tylko mówię Wam mniej więcej, co ten produkt ma robić i jeżeli wejdziecie sobie na stronę, wygooglujecie te produkty, to tam znajdziecie. Oczywiście zdjęcia Wam się tu będą cały czas tych produktów wyświetlać. Tudzież, jeżeli mówimy o kremach, świetny krem z również seria Apis, tym razem jest to Lifting Peptide, czy jakoś tak, czy Active Peptide, natomiast jest to krem liftingujący, który działa już sensu stricte przeciwzmarszczkowo i to już tak dogłębnie przeciwzmarszczkowo. On bardzo ładnie tę skórę, moi drodzy, odmładza i ten proces starzenia się skóry spowalnia. Wiem, że to śmiesznie brzmi, że młoda osoba mówi Wam o procesie starzenia się skóry, ale rzeczywiście widziałam dużo osób w moim wieku, które nie wyglądają tak jak ja, także wiem, że ta pielęgnacja w jakiś sposób działa i wiem, że mogę ją Wam polecić i wiem też, że jest bezpieczna, bo z, z reguły każdy z tych kosmetyków konsultuję zawsze z moim dermatologiem, tak więc pamiętajcie, że możemy zrobić coś takiego, czyli Po myciu używamy hydrolatu, na hydrolat kładziemy serum, na serum kładziemy krem i w tym idziemy spać. I teraz, uwaga, nie położę się spać i nigdy nie położyłem się spać, moi drodzy, bez kremu pod oczami od pewnego momentu w swoim życiu. I tutaj e, mówiłem Wam o serii e, Advanced Night Repair. Ja również z tej serii mam krem pod oczy. Jest to krem bardziej serum, jest to ta już druga generacja tego serum. Natomiast jest to świetny i jedyny kosmetyk, jaki na mnie działa. Próbowałem pod oczy wszystkiego. E, jakichś świetlików, nieświetlików, kalarepek, rzepek, e, innych takich pierdół, kremów za dziesięć złotych, za pięć złotych, za piętnaście złotych, bo się nasłuchałem. I tutaj akurat się nie zgadzam z moim kosmetologiem, że krem za piętnaście złotych robi to samo, bo jeżeli spróbujecie, to jest naprawdę trochę wydatek rzędu trzystu do czterystu złotych, ale jeżeli spróbujecie tego kremu pod wasze oczy, niezależnie czy macie dwadzieścia lat czy czterdzieści lat, zobaczycie ogromną różnicę. To jest krem, który działa cuda. Jeżeli macie cień pod okiem, to ten cień znika w przeciągu dwóch trzech godzin od momentu posmarowania. Tak więc to jest świetny kosmetyk. To może jedyne, co Wam zareklamuję, to to, bo tego używam od lat, zawsze do niego wracam, jestem zadowolony z tego produktu. Tak więc pamiętajcie, Este Lauder Advanced Night Repair Serum pod oczy numer dwa. Świetny produkt. Tutaj też taką alternatywą, również dobrym kremem, który mam, który niegdyś poleciła mi pani w Douglasie. Pani, która akurat o dziwo miała pojęcie na temat kremów pod oczy. Jest oczywiście Le Lift od Chanel. Tutaj mam taką mini wersję tego kremu. On też kosztuje no nieludzkie pieniądze jak na krem pod oczy, ale to też jest kosmetyk, który naprawdę działa, więc jeżeli będziecie chcieli znaleźć sobie alternatywę dla tych produktów, no to polecam poczytać składy tych produktów, sposób ich działania i po prostu znaleźć sobie coś podobnego. O ile dobrze pamiętam, L'Oreal ma serię podobnych kosmetyków, e, chyba Laser Lift, czy jakoś tak nazywa się, gdzie krem e, pod oczy działa podobnie jak ten Este Lauder, tak więc warto o tym pamiętać. Natomiast jeżeli mówimy o moich faworytach, no to ja polecam tutaj Le Lift, przede wszystkim Este Lauder, no i mowa o numerze dwa, czyli Le Lift od Chanel, również bardzo, ale to bardzo dobry krem, świetnie się sprawdza i chyba jedyny z serii kremów od Chanel pod oczy, który naprawdę działa, bo pozostałe, uwierzcie mi, jak Blue Serum raczej swojego zadania nie spełniają, natomiast te kremy działają w stu procentach i tak jak mówię, miałem obsesję na punkcie kremów pod oczy, tak więc ja kremuję oczy dwa razy dziennie i teraz obecnie używam tylko tego kremu, no i on mi się chyba najlepiej sprawdza. Tak więc moi drodzy, przede wszystkim jeżeli mówimy o jakiejkolwiek pielęgnacji, nieważne co położycie na twarz, zadbajcie o swoje oczy. Jeżeli będziecie mieli piękną, zdrową skórę pod oczami, zawsze, ale to zawsze będziecie wyglądać świeżej, będziecie wyglądać młodziej, będziecie po prostu wyglądać lepiej, tak więc pielęgnacja skóry pod oczami to jest podstawa. Moi drodzy, będzie długi, ale kończąc mój wywód, jeszcze zamkniemy go taką pielęgnacją ekstra, czyli czymś, co robię, jak po prostu moja skóra ma większe potrzeby. Przede wszystkim maseczki nawilżające.
Tutaj zazwyczaj wybieram maseczki nawilżające w płachcie. Ja mam akurat trzech swoich faworytów, czyli maseczki Filorage, to jest taki zabieg nawilżający z kwasem hialuronowym, dostaniecie go w Sephorze czy w Douglasie bez problemu. Dwa, maseczki z Sephory, te takie z serii Sephorowej z Litchi, którą poleciła mi pani Kasia, jest naprawdę świetna ta maseczka, bardzo dobrze nasączona, świetnie nawilża, tak więc jeżeli macie naprawdę przesuszoną skórę, to rzeczywiście one działają. I numer trzy, jest to maseczka takiej koreańskiej linii, tutaj gdzieś Wam się wyświetli zdjęcie, ja w ogóle nie wiem, jak ta maseczka się nazywa, nie wiem tę firmę, po prostu jak chcę tę maseczkę, idę do Super-Pharm i biorę ją z półki, bo ona zazwyczaj tam jest, także te trzy maski Wam polecam. Natomiast jeżeli mówimy o złuszczanie naskórka, oczyszczanie tej skóry, tutaj wolę oddać się w ręce specjalistów. Samemu ilekroć to robiłem, czyli ilekroć stosowałem jakieś peelingi, ilekroć stosowałem jakieś maseczki oczyszczające, no to moja skóra wygląda jeszcze gorzej, zamiast wyglądać jeszcze lepiej, a jeżeli pójdę do kosmetologa i on zrobi mi to samo, to jakoś ta skóra zawsze wygląda na bardziej zadbaną i mniej się potem dzieje, dlatego tutaj też nie chcę Wam zaszkodzić i nie polecam Wam używania peelingu enzymatycznego, który nie powinien Wam zaszkodzić, ponieważ wiem, jak on się odbijał na mnie i nie chcę, byście też mieli ten problem. Dlatego jeżeli mówimy o pielęgnacji ekstra, ja bym został przy samych maseczkach, przy samych zwykłych maseczkach, robił je co jakiś czas, a rzeczywiście skupił się też, jeżeli zależy Wam na kondycji Waszej skóry, żeby ta skóra zdrowo wyglądała, to po prostu wybrał się do dobrego kosmetologa i zapytał się go, czego obecnie potrzebuje moja skóra, tak by rzeczywiście on mi pomógł, ponieważ, ale dobrego kosmetologa, moi drodzy, bo nie każdy jest dobry, jedni będą Was chcieli tylko naciągnąć na kasę, dlatego warto poszukać naprawdę dobrego specjalisty i go po prostu się zapytać, co z tą skórą możecie zrobić, co on Wam z tą skórą może zrobić, żeby ona wyglądała lepiej. Tak więc to jest, moi, dro- moi drodzy, złota uwaga. I oczywiście, jak mówimy o pielęgnacji ekstra, nie może tutaj zabraknąć moich ulubionych płatków pod oczy. Ja na tym punkcie również mam obsesję. Zawsze przed wielkim wyjściem, gdy widzę, że mam zmęczone oczy, rano po prostu trzymam w lodówce płatki pod oczy. Jeżeli potrzebuję um, wygładzenia, rozświetlenia skóry pod oczami, wyciągam sobie takie płatki z lodówki i chłodne nakładam pod oczy, chodzę w nich piętnaście minut, potem ściągam, nakładam krem i mam zdrowe, pięknie wyglądające oczy. Tak więc pamiętajcie, pielęgnacja skóry pod oczami to jest najważniejsze, to jest klucz, kluczowy element każdej pielęgnacji, a tym bardziej w przypadku męskiej pielęgnacji, kiedy ten element jest często pomijany lub smarujemy całą twarz jednym kremem. Dlatego o kremie pod oczy i o płatkach pod oczy pamiętamy. Tutaj w związku z tym, że ja bardzo często mam suche usta, używam różnych specyfików pod usta. E, tutaj chciałem Wam pokazać, ale nie mam tego obecnie przy sobie, natomiast używam pomadki z Neutrogeny, takiego słoiczka z wazeliny i drugiej pomadki z Neutrogeny, którą stosuję na noc, żeby te usta zawsze były zdrowe i pięknie wyglądały. Tak więc jeżeli mówimy o takiej, moi drodzy, pielęgnacji, tutaj odłożę, bo wziąłem nie to, co chciałem. Jeżeli mówimy o takiej pielęgnacji, no to te usta, o te usta też, moi drodzy panowie, warto dbać. Tak więc jeżeli chodzi o taką pielęgnację ekstra, no to to już by było na tyle. I ogólnie, moi drodzy, jeżeli chodzi o temat pielęgnacji, jak mówiłem, ja nie jestem tutaj ekspertem, Ja po prostu powiedziałem Wam, co ja robię, co ja robię, że wyglądam tak, a nie inaczej, co ja robię. Oczywiście nie mówiłem Wam też o zabiegach, bo o zabiegach medycyny estetycznej, którym się poddałem, wszelkiego rodzaju laserach, nie laserach, można by zrobić odrębny film, odrębny film, natomiast tutaj uważam, że to jest temat dla specjalisty, dla osoby, która Was zobaczy i która powie Wam, czego Wasza skóra potrzebuje. Dlatego ja w tym temacie nie będę się wypowiadać, natomiast bardzo Wam dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam Was do zajrzenia na mój blog, gdzie znajdziecie więcej na temat perfum oraz e, męskiego stylu. Ja oczywiście e, zachęcam Was również do zajrzenia na mój Instagram, gdzie znajdziecie więcej na temat szeroko pojętego męskiego stylu, też coś o perfum, relacje z różnych fajnych, ciekawych wydarzeń, a także, uwaga, kody rabatowe do różnych marek, tak więc tam również warto mnie obserwować, bo tam również dzieją się ciekawe rzeczy. Tam też możecie wziąć udział w moim Q and A, zadać mi pytanie, jeżeli takowe macie i na pewno od razu, gdy je zadacie, dostaniecie na nie odpowiedź, tak więc warto mnie tam obserwować. Ja oczywiście na sam koniec zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a także do naciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, a mi pokazuje to, że to, co robię, zmierza w dobrym kierunku i że to, co robię, daje Wam jakąś wartość. Tak więc jeżeli ten film się Wam podobał, to już doskonale wiecie, co macie robić, Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest dobry znak. Ja oczywiście życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.